Jedna z ciekawszych śląskich restauracji przeniosła się z Zabrza do Katowic w miejsce zamkniętej jakiś czas temu restauracji Grano. Mowa o restauracji U Kelnerów, do której czasem zaglądaliśmy. Sam lokal duży, przestronny i naprawdę pięknie urządzony. Spójrzcie. Karta u kelnerów to połączenie kuchni europejskiej, polskiej i azjatyckiej. Jest też całkiem spora karta win. My na początek zamówiliśmy naprawdę smaczną bułeczkę bao z krewetką, następnie zupa wonton z ręcznie lepionymi pierożkami wieprzowo-krewetkowymi. Z dań głównych postawiliśmy na klasyk. Ogromny schabowy z kością marynowany dobę w mleku w panierce panko z mizerią i ziemniakami. Kusiliśmy się też na domowej roboty tagliatelle z wołowiną, dynią i pastą truflową, mocno tutaj wyczuwalną. Deser jeden na połowę, ciekawe i delikatne cytrynowe tiramisu u kelnerów nie zawodzi. Plusem od zawsze byli tu znający się jak mało kto na swoim fachu tytułowi kelnerzy, którzy w sposób profesjonalny, a jednocześnie bez spiny przeprowadzą Was przez menu. My turbo polecamy wpaść tutaj.